Mecz, no i trybuny pełne.
Tak. Jak mówiłem wczoraj też na meczu, że zgodnie z naszym tekstem, który promował ten mecz, czyli pierwszy mecz pełne trybuny, Strzelinianka czeka na tłumy, udało nam się zapełnić stadion. No nie, takiej frekwencji od roku, jak jesteśmy w zarządzie, jeszcze nie widzieliśmy. Także bardzo dziękuję wszystkim kibicom, którzy przybyli, którzy zakupili cegiełkę i też udało nam się sprzedać wszystkie cegiełki. To też jest bardzo ważne, bo to jest wsparcie dla klubu, które jest naprawdę pokaźne i daje nam możliwości na więcej, a potrzeby są cały czas olbrzymie.
Czy przeliczyliście głowa do głowy, ilu widzów zaszczyciło wasz mecz?
Nie, nie liczyliśmy, czekamy na zdjęcia. Był Leszek Pochalski, który robił zdjęcia. Czekamy, jak przyśle nam fotografię, zobaczymy ilu. Będziemy liczyć.
<laughs> Naprawdę?
Zawsze tak robimy, że liczymy na zdjęciach.
I jakie <laughs> wychodzą sumy, bo to niesłychane.
Najwięcej mieliśmy 200, prawie 300 osób w tamtym sezonie. Tu myślę, że wczoraj było grubo około 500.
No to pięknie, gratulacje. Sezon dopiero się rozpoczyna, a jak było przed sezonem? Jak było ze sparingami, z transferami w waszym klubie?
Czy transfery zrobiliśmy 4 do naszego klubu. Przyszedł do nas bramkarz z Burzy Bystrzyca, Kasper Olaniuk. Wrócił do nas Witali, który już grał wcześniej, później odszedł do Marszowic, miał przerwę też z kontuzji, po kontuzji postanowił, że wróci do nas. Patryk Ostrowski z Nysy też do nas wrócił, do Strzelinianki.
Z wypożyczenia.
Nie, nie, tam był tak.
Kupiony i teraz wam Nysa odsprzedała zawodnik.
Dokładnie.
A jak mówimy o kwotach transferowych, no to oczywiście nie mamy się co równać do tych zawodników ze światowego topu, tam są miliony. Czy zdradzi pan, czy to jest tajemnica przedsiębiorstwa? Jakie kwoty wchodzą w grę przy okazji transferów?
Nie, w przypadku tych transferów wszystkich udało nam się załatwić bezpłatnie. Za Patryka tylko musieliśmy oddać te pieniądze, które Strzelinianka wzięła, czyli to jest pieniądze były rzędu 1200 zł.
Bilans wyszedł na zero.
Bilans wyszedł na zero, tak, udało nam się.
Ale czy jak się sięga po takich zawodników, to zawsze z nadzieją, że no to jest logiczne, że będzie to poprawa stylu gry, jakości gry, ilości strzelonych bramek, albo kupuje się obrońcę, czy bramkarza, żeby tych goli było jak najmniej.
Takie są założenia, ale u nas też przede wszystkim my stawiamy na to, żeby nasi młodzi zawodnicy mogli się uczyć od tych doświadczonych, żeby oni byli naszym trzonem, na którym opierać się będą. Mamy też właśnie przede wszystkim akademię i nasi juniorzy, którzy już grają w seniorach, muszą po prostu od nich czerpać. No wtedy to wygląda najlepiej.
Czyli tak, z tego co wywnioskowałem, to w klubie Strzelinianka jest więcej młodszych niż starszych, bo rozumiem, że Strzelinianka młodością stoi.
Tak, tak, tak. W akademii, gdzie się uczą młodzi zawodnicy, mamy 264 zawodników na tą chwilę.
Wow, to sporo.
Tak, 15 drużyn, 15 drużyn właśnie dziecięcych kategoriach wiekowych, w tym dziewczynki, 10 trenerów i 42 jednostki treningowe w tygodniu.
42 jednostki, czyli licząc, przekładając to, czyli 49, tak, treningów.
Nie, to już tak, 40, 42 treningi.
42 treningi, właśnie nie wiem dlaczego 9.
Czemu 9?
A może jakiś wynik padł 9-0, <laughs> może dlatego.
Tak. <laughs> Nie, chyba aż tak nawet w sparingach nie mieliśmy takiego wysokiego wyniku.
Dobrze. No właśnie. Przejdziemy, będziemy jeszcze rozmawiali o młodych piłkarzach, a właśnie jak sparingi poszły?
Sparingi poszły bardzo dobrze. Myślę, że udało się trenerowi przepracować, wypracować to, co chciał na sparingach. No, pierwsze to nawet wyniki były wysokie, bo to nawet 7-1 wygrywaliśmy chyba z Ziębicami.
No, coś było bliżej 9 właśnie.
<laughs>
<laughs> Z Ziębicami?
Tak.
O, to, czyli z drużyną Sparta Ziębice.
Sparta Ziębice, tak.
Dobrze. Jeszcze te sparingi pokazały wam, że jesteście jako klub z nadzieją, że przeskoczycie szczebel wyżej, jeśli chodzi o rozgrywki? Taki jest cel?
Myślę, no, na pewno będziemy walczyć. To jest taki cel, są takie założenia, żebyśmy wrócili do klasy okręgowej. No, czas pokaże. No, wczorajszy mecz pokazał, że wyglądało to fajnie. No, pierwsza połowa chłopaki grali bardzo agresywnie. Drugiej nie widziałem, bo już się zająłem przygotowaniami wokół. No, niestety, taka rola prezesa, że nie zawsze może wszystko zobaczyć. Także myślę, że jak będziemy grali tak jak wczoraj, mamy duże możliwości na to, żeby awansować.
To był bodajże drugi mecz już, tak?
Pierwszy mecz ligowy.
Pierwszy mecz, myślałem, że pierwszy na własnym stadionie.
Pierwszy mecz ligowy.
Pierwszy mecz ligowy, następny gracie na wyjeździe?
Tak. Tak, z Siechnicami.
Kiedy?
W sobotę.
W sobotę, w przyszłą sobotę.
Przyszłą. Nie jutro, tylko w przyszłą sobotę.
A następny mecz w Strzelinie?
Następny mecz w Strzelinie jest planowany na 20... Chyba wtedy jak dożynki wypadają.
20, to 31, tak, 31.
31, tak, 31, 31.
Rywal to kto?
Trzeci mecz rywalem będzie...
To był sprawdzam, czy pan prezes wie, zna terminarz.
Wie pan co, no 16 drużyn wszystkich wziąłem.
<laughs> Dobra, to proszę wymienić takich najgroźniejszych rywali. Kogo się najbardziej obawiacie?
Siechnice, Pustków Wilczkowski, Radwanice też są silne. No myślę, że chyba te, no, Marcinkowice też nie są słabe, więc trzeci chyba jest Marcinkowicami właśnie.
No dobrze, a wymienia pan miejscowości, które nie są tak duże jak sam Strzelin. To są raczej małe miejscowości.
Myślę, że Siechnice są porównywalne w tym przypadku.
Siechnice są porównywalne, tak, ale mają status miasta? Mają, tak.
Tak.
Siechnice to jest miasto. No dobrze. Nie znam historii Strzelinianki. Czy spadek do klasy A nastąpił w zeszłym sezonie, czy wcześniej?
W zeszłym sezonie. Przepraszam.
Dwa sezony chyba to tak.
Dwa sezony tam. Tak, to jest, mamy drugi sezon w A-klasie. Tamten był pierwszy w A-klasie, to jest drugi teraz sezon gramy w A-klasie.
No ten spadek to w sumie wyniknął bardziej z reorganizacji. Zrobiło się dużo drużyn do klas okręgowych, więcej drużyn musiało spaść. Gdyby nie ta reorganizacja, utrzymalibyśmy się w okręgówce. No ale walczymy. Myślę, że to pod kątem tego, że ogrywamy młodych chłopaków, to też nie jest źle, że jesteśmy w A-klasie. Jest im troszeczkę łatwiej się ograć w tej niższej klasie rozrywkowej. Jakby trafili od razu do okręgówki, nie byłoby im tak łatwo.
Tak, zaczynaliby pewnie od porażek i to działałoby deprymująco, demobilizująco, bo zwykle to tak jest.
Tak.
Średnia wieku w pierwszej drużynie to 18 lat?
Myślę, że tak. Tak, bo mamy 15-latków, no starszy zawodnik, teraz nie grający, bo jest w kontuzji, to jest Rafał Sukiennik, ma 36, tak jest w moim wieku.
No to czyli... O, 36, 15 to niezły rozstrzał.
Tak, taki mamy rozmach.
Świetnie. Coś o słówko o trenerze. To trener utytułowany, znany tutaj w środowisku,
W środowisku jest znany, tak, bo grał w Strzeliniance, też ma swoje sukcesy.
czyli grający trener,
Znaczy teraz już nie gra, nie gra, a gra w Oldboyach, tak.
ale grał.
To jest wychowanek Strzelinianki, który teraz prowadzi Strzeliniankę też. I też oprócz drużyny seniorów też prowadzi jedną drużynę w Akademii Żaka.
Panie prezesie, przypominam, że naszym gościem Radia Gromnik w audycji Rozmowa na czasie jest Grzegorz Ponichtera, prezes Strzelinianki Strzelin. Pytanie o wczorajszy mecz, bo zaczęliśmy o nim mówić 1-0, publiczność dopisała, ale to nie był łatwy mecz, z tego co czytałem w opisie na waszym fanpage'u.
Nie, no rywal był też zdeterminowany i agresywny. No, tak, Klub Sportowy Żurawina.
Klub Sportowy Żurawina.
Nie. Rywal był też na poziomie, także wywalczone 1-0 w równym, zaciętym meczu w walce.
W której minucie padła bramka, przypomnijmy? I kto strzelił? Kto był zdobywcą tego pierwszego gola w sezonie?
Z pierwszym strzelcem z karnego, zaznaczmy, że rzut karny był Witalij Dimitr, chyba nazwisko dokładnie, nie chcę przekręcać.
Rzut karny, tak. Czyli zawodnik z Ukrainy.
Zawodnik z Ukrainy, tak. On już...
Karny nie był problematyczny? Znaczy, zaraz do czegoś nawiążę.
<laughs> Nie.
Faul był, tak?
Tak, faul był i po faulu był karny. Ale nie problematycznym, pewnie chcę nawiązać do tego, do Śląska Wrocław.
Śląska Wrocław.
Widziałem to. <laughs> Widziałem, to było problematyczne.
To za chwilę porozmawiamy o też jeszcze Strzeliniance, rzecz jasna, ale też zajrzymy do starszych kolegów, w sensie starszych nie wiekiem, ale może w wyższej ekstraklasie. Śląsk Wrocław, jeden z trudniejszych meczów właśnie się odbył wczoraj na stadionie Tarczyńskiej Arena we Wrocławiu. Nie odbyło się bez kontrowersji. Za chwilę powracamy do rozmowy z naszym gościem.